Witamy Was na kanale Grawerton. Dziś pokażemy kubek idealny do ciemnych i czarnych nadruków sublimacyjnych. Jest to czarny kubek z okienkiem do nadruku, dzięki któremu możemy uzyskać efekt głębi i spójności. Okienko wyznacza dokładny obszar, który możemy zadrukować. Jego wymiar to sto dziewięćdziesiąt na osiemdziesiąt, ale pamiętajcie, żeby uwzględnić drobny margines wykraczający poza to okienko. Dzięki temu będziecie pewni, że pokryjecie nadrukiem wszystkie krawędzie. Wycinamy nasz projekt, a następnie przyklejamy go na kubek. Włączamy prasę i korygujemy docisk. Parametry transferu dla tego kubka wynoszą sto dziewięćdziesiąt pięć stopni i dwie i pół minuty. Prasa daje nam znać, że już się rozgrzała i możemy umieścić kubek w środku. Po upływie zadanego czasu wyciągamy kubek i odrywamy papier. Zobaczcie tylko, jak projekt wtopił się w kubek. Jeśli podobają Wam się nasze filmy, zostawcie kciuka w górę i subskrypcję.